Ko- kolejny odcineczek, już trzeci z Kebab Chefa. Dzisiaj sobie będziemy gościć restauratora, czy jak mu tam na imię. Więc zostawcie suba, łapeczkę i tyle.
Chyba o kimś zapomniałeś, Krzysiu.
No, oczywiście gram z Pawełkiem.
Co za śmietnik. Dobra, nowe danie jest. Udka z kurczaka.
Aha. Dobra, aż idę do tej... Aha, bo...
Dobra, ja zrobię udka z kurczaka.
Dobra.
Huh.
Więc otwieramy sobie knajpkę.
A nie grillowana wiło... Czekaj.
Więc w piątek ma wyjść pełna wersja.
Łódka z kurczaka.
Więc jeszcze jest na promce, więc możecie ją kupić. Dobra.
Dobra, udka z kurczaka.
Czekaj, co my tu jeszcze mamy? Bo dzisiaj ten przyjdzie.
No, no, no. No, no wiesz co, możesz zupę ugotować, ja zrobię udkę dzisiaj.
Dobra, to ja może zrobię... Chyba że ja zrobię tą grillowaną wołowinę.
Możesz grillowaną wołowinę zrobić.
Dobra. Czy mamy antrykot? Mamy. Będę musiał pro- A Paweł tutaj robi kurczaczka.
A, tylko trzeba będzie po... A jest już węgiel nasypany. Nie, nie, jednak nie. Dobra, trzeba lecieć po ognia. Co tam jeszcze do tego było?
Dobra. Czekaj, jeszcze raz antrykot, a sól i pieprz.
Gdzieś na talerz, dwa udka i to jest z pomidorem, dobra.
I jeszcze sól.
Pomidorem serwowane normalnie.
Dobra, to to musimy upiec, a też grilla nie rozpaliłeś? A mogę na palniku? A mogę na palniku. No, <laughs> musimy na palniku.
<laughs> Tak, grilluj pomidor, pokrój pomidor i jeszcze pomidory muszę iść kupić, dobra.
Dobra, obracamy. Panie przygrillowany. I on se to tak chwyta bez rękawic, bez niczego. Dobra.
Nie no.
Dobra, musimy wziąć talerzyk. Więc bierzemy sobie ten. A musimy przygrillować pomidorka.
Więc... A, tu nie idzie przegrillować. Podwrócę ci pomidorka. O kurde, spadł. Dobra.
E, się, bo ja... No, kurczaki muszę. Dobra.
Przegrillować i dodać na talerz. A jeszcze pietruszkę.
A tylko do menu muszę dodać udka z kurczaka.
Dobra. Czekaj, mamy ten? Pietruchę?
Mm, oj, nie wiem.
Mamy jeszcze.
Sprawdzić, ale nie, no nie jest git.
Dobra, i na gorąco. Ja już mam danie, danie gotowe. Nie wiem jak tam. To też idę je dać. I zrobię następne. Podaj. A ciepło, czterdzieści trzy procent. Okej.
Weź kup pomidory, jak tam poszłeś do warzywniaka, czy gdzie ty poszłeś?
Okay. Idę, mogę się kupić. I, i pietruszkę kupię.
No to leć.
To kupię ze trzy i pomidory trzy. Dobra. Płacimy, odbieramy.
Kurde, to są te bugi. No. Patrz, podniosłem piec, a tu zgnita jakaś kurwa papryka.
Aha. Nie, to jest zgnite, to jest przyjarana pomidor.
Znaczy, tak, ale jeszcze zgnita papryka była.
A.
Tylko że przyjarany to wiem.
A ty antrykot jeden dałeś?
Dobra.
Potrzebny ci?
Dobra. Jest git.
Czekaj, bo się ten talerz muszę zrobić.
Może... A tu jest ten, ten, do lodówy trzeba mieć.
A, muszę sól, pieprz.
Dobra, ja jestem aktualnie ready do otwarcia knajpy.
Czekaj, jeszcze tylko robię jeszcze jeden.
Dobra, bo dzisiaj przychodzi szefunciu.
Czekaj, od razu pomidorka przygryzę. Gdzieś ty dał ten? A tutaj przygryluję zrazu.
No do lodówki.
Dobra.
Dobra, czekamy aż się usmaży plasterek.
Ty, czemu ty chodzisz w bokserkach?
Nie wiem.
Jakby masz spodnie opuszczone, że po dupie ci widać. I jest jeszcze bez butów.
No tu ciepło jest.
<laughs> Nie wygląda to fajnie, wiesz?
No cóż. Co ja na to poradzę? Zamienimy talerzyk.
Poczekaj, to ci pomidorka pokroję.
No właśnie, pokrój mi.
No kurde, i pod ladę spadł, no ja pierdolę.
Serio?
No.
Brawo.
I trzeba jeszcze raz odgrillować. No to są jakiś... Pojawił się, bo... Ogólnie sprawa jest taka, że od... Poczekaj, który to był patch? zero jeden dwa chyba, nie?
No.
Yy, to zaczęły kurwa rzeczy pod biur... pod... Yy, Boże, pod biurka, pod te lady spadać. Potem trzeba wziąć młotek, to odsunąć. O i nawet nie ma, znikło chyba, kurwa.
Mhm.
Aha, bo to będzie pod tym, no.
No to jest podawaj gorące. Podałem, ale...
No musi być gorące, no.
Dobra.
Ale tego pomidora musisz pokroić jeszcze.
A, tak, tak.
Wtedy.
Dobra. Przyjarany pomidorek. Dobra, możesz otwierać knajpę.
Ty, co ten stół taki nakryty?
Ty faktycznie.
Ty może dla tego typa?
Tak.
Jo. Dziś jest ten dzień, do zobaczenia za kilka godzin.
Dobra. Dobra, czekamy na pana. Idą pierwsi klienci. Ten też ubrany jak tutaj na plaży.
Mmm. Jak wy na plaży. Mmm.
Mmm.
O, skasuj go tam.
Dobra. Jezu. Paweł za dużo alkoholu.
Oj, oj, przepraszam widzowie. <laughs> Jakim alkoholu, człowieku, jest godzina jedenasta dwadzieścia sześć, gdy to nagrywamy.
O, Paweł już od, Paweł już od rana tankuje.
Jakim alkoholu? Chyba, chyba cię ktoś nie kochał w rodzinie.
E, mm.
Mm.
Paweł wczoraj też tak jadł, podobnie.
Och. Ogólnie od, od kilku dni jak gramy w tą grę, to mamy takiego mema zawsze jak coś żremy, to tak samo. Mmm.
Mhm.
Jeszcze trzeba rękę do góry podnieść.
Dobra, czekamy na jego mość pana.
Mości pan. O!
To przyszedł?
Pan tu do knajpy.
O jest, przyszedł. Dobra, idę go obsłużyć.
Pa, jak nakryte dla niego specjalnie.
Hola amigo, jestem Juan. Wszyscy znają mnie jako pikantnego Juana, mistrza ostrych smaków.
Mmm.
Pikantne jedzenie to dla mnie sposób na życie. Nie mogę się obejść bez odrobiny ciepła w ustach. Nawet guma, którą żuję, jest pikantna. Chcesz mojej zgody? <clears throat> W takim razie to miejsce będzie dziś hot. Nie, nie widzieliśmy nowego od jakiegoś czasu. Mistrz bardzo się zmiażdżył. Chcesz do nich dołączyć, prawda? Hehe, niech tak będzie. Daj mi talerz najgorętszych udek z kurczaka z najgorętszymi składnikami. Wiesz, o jakim poziomie gorąca mówię. Pikantny, Juan. Daj mu taki, że, że aż go nie wiem.
Okej. To łódka, no to łódka mam.
No to daj mu.
Dobra, to mu zgrzeję.
Daj mu taki, żeby kurde nie wiem, go wypaliło.
Czekaj, to jeszcze mu doprawię skurwysyna.
Dobra, może aż tutaj zdechnie.
To jeszcze mu dam tego chili. Dobra, jak on to zje, to się zeżyga. Masz.
Mm.
O! O!
O. A jeszcze to musiał po, posolić.
<laughs> O!
Dobra. Jeszcze to do oka wkładam. No. Do szpitala. O. Mm. A, gorąco, gorąco. To jest spicy, one hot. W porządku, trochę mnie poniosło, ale wyglądasz obiecująco.
Mm.
Mistrz szaleje z tego powodu, ale muszę zatwierdzić twoje danie. Dobra, no i super.
Patrz, dostaliśmy taki obrazek.
Mistrz gotowy.
W sensie w ramkę, o, że patrz, ocenka.
Aha.
Dobra, git.
Czekaj.
A tylko udek z kurczaka już nie ma.
Aha.
Muszę na nowo zrobić. Chyba, chyba, że nikt nie będzie chciał, ale tak przygotuję to już w miarę. To na pieca wstawić.
Dobra, to ja tu... A, bo mój, mój jest, ale jest ostatni.
Myślę, że będzie chciał łódka.
Aha.
Coś ty zrobił.
Yy, przez przypadek.
Weź to usuń, usuń to.
Czekaj.
Żeś dał kurwa chyba te.
O. Tak.
Łódka, żeś dał stejka.
Tak, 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 tak. Taki mały fail.
Wyszedł obrażony.
Dobra. Ja tu po zmywam.
Co ty chcesz?
Mhm.
O, ostatnia grillowana wołowina. O nie, dzień się kończy, co on chce? Kuźwa skrzydełka.
Dobra, już nie, nie rób. Niech wyjdzie obrażony.
Mówisz?
No, olać już. Tak będzie zamknięcie, więc.
Ja to pozmywam. Dobra, poczekajmy, aż on zje, pozmywamy. Ty, a zostawimy go tu? Chuj mu w dupę w sumie. Dobra, ostatni talerz zmywam i ten. I zostawiamy go tu.
No. O. Gotowy?
Dobra, no dawaj. Tylko daj... Y... A, dałeś close, dobra.
Dobra. Więc sobie lecimy.
Co jest? Pobijemy go?
A, a faktycznie.
<laughs> Dobra, chodź. Gwiazda, gwiazda.
Hmm.
No i git.
Dobra, lecimy spać.
Nic, nic nie awansowało niestety.
Mm.
O! Nowe danie!
Mamy kebaba.
Robisz?
Tam zrobię kebaba.
Prosty talerz kebab. No to dawaj prosty talerz kebab.
A się, ale to, ale to możemy levelować te dania, które mamy.
Ewentualnie tak też można.
No, no, no. Żeby nie robić dziesięć tych dań, tylko zróbmy jedno i...
Łódka z kurczaka. Dobra, ja lubię łódka.
A bo te, te łódko, a ja miałem, czekaj, robić... Pierś, nie. Co ja miałem robić? Pierś z kurczaka, nie?
Pierś z kurczaka, wołowinę, co tam chcesz.
Aha, nie, tą wołowinę miałem robić. To ty możesz, nie wiem, pomidorówkę w sumie zrobić.
Ja robię ten. Nogi. Ale pomidorówka jeszcze jest w teorii.
Okej. Dobra, to ja kupię antrykot.
Yy, weź, gdzie ty jesteś? Aha, w mięsnym, dobra. Muszę lecieć po, po rozpałkę.
Okej.
Dobra.
Ty wiesz co, kup, kup sobie może drugi ten nóż, bo tak na, bo na jednym kroić to jest przypał.
Znaczy nie wiem, czy to się opłaca tyle hajsu wydawać.
To pieniądze kosztuje.
Czekaj, bo to był pieprz. Pieprzu, soli.
Kurde, mnie wywaliło. Ciasna ta kuchnia w chuj.
Mm.
No jeszcze mroził mi się wdupił.
No to
Czekaj.
smażę mojego stejka.
Ej, pomidor.
No.
Daj go tam na grilla. Dobra, pomidor jest już i tak ready.
A daj mi...
Obróć tam moje łódka.
Co?
Ach, mroziu.
A, no nie, wezmę po pomidorka.
Dobra. Pomidorek.
Dobra. Steak gotowy. Aha, nie ma tego. A nie jest.
A co ty robiłeś? Ty robiłeś co?
Je, tak.
Wołowinę? Tak, ty robisz wołowinę, dobra.
A damy na mięsko tym razem. Gdzie mój pomidor?
Wiesz, możemy na trzy dania, to tą zupę pomidorową. Dobra, to ja zrobię pomidorówkę.
Wziął mi pomidora i happy. Ciężkie jest życie kucharza.
Czekaj, co tam było w pomidorówce? Pomidorówka.
No pomidory.
Yy, no, to na pewno.
<laughs>
Plasterek pomidora, mleko i masło, dobra. Czyli dwa plasterki pomidor, osiem plasterków w sumie, czyli dwa pomidory, mleko i masło, dobra. O, już dwóch czeka. Dobra, ja jeszcze pomidorówa zrobię.
Dobra, jeszcze jeden zrobię antrykot.
Nalej to mleko.
A zrobię taki, taki na maksa przerąbany.
Dobra, masełko. Ile ty to solisz?
Dał za maksa i ktoś zeżyga, nie?
Jam.
No, siedemnaście, dwadzieścia, dobra. On tam, nie wiem.
Dobra, pomidorówka się robi.
Czeka jeszcze papryka. Ale on się chyba wyżyga, jak to weźmie. On, on chyba dostanie wezwanie do szpitala.
Dobra, jest pomidorówka.
Dobra, pobawimy się w Gracjana.
Mroziu, co tam?
<laughs>
Dobra, pomidorówka. Otwieram.
Czekaj, nie, czekaj jeszcze chwilę. Dobra, to jest przesolone. <laughs> Ale to się wytopi. Dobra, otwieraj.
Czekaj, czekaj, bo jeszcze tu wykładam. Dobra. Je, już ich czterech tam czeka.
Mm.
Witamy, witamy.
To, to, to faktycznie będzie hot spicy.
Ale ty tam dałeś chili, czy tylko sól i pieprz?
Nie, dwadzieścia gram pieprzu, dwadzieścia gram chili.
Aha. Całe przyprawy zmarnowałeś prawie.
No, ale zobaczymy, jak oni na to zareagują.
Znaczy nie, no pewnie z, jakby zjedzą, bo tylko pewnie, pewnie dostaniesz minus punkty, że tam będzie, nie wiem, przesolone, przepieprzone i tak dalej.
A, a możliwe. No cóż, każdego szkoda.
No, dokładnie. Jo, ale trafiłem perfekcyjnie. A są dwa talerze upierdzielone. Weź te talerze tam pozmywaj.
No, czekaj.
Bo już talerzy nie ma czystych.
No fajnie.
Mm.
Mm.
O i coś wyszło. Pomidorówka.
Mm. A grillowana już też praktycznie poszła.
Dobrze, już grzeję. Już grzeję pomidorówkę. A tylko jeszcze nie podgrzana, dobra. No teraz dobra. Cieplutka pomidorówka. Jakieś śmieci. Dobra.
Czekamy, aż ktoś weźmie jeszcze tą wołowinkę.
Pozmywamy.
E, bo tutaj e, szefowie cieplują. I to niech ten.
No i git.
O, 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 ta przyszła po pomidorówkę.
A to też pomidorówka.
A bo moja pomidorówka jest zajebista. A czemu nikt nie wziął moich udek jeszcze?
Nie.
To za chamstwo.
Mają, udka mają w dupie. Chyba że ten weźmie udka. Nie, też pomidorówka.
Też pomidorowa? Kurde, wszyscy ta pomidorówkę.
Co jest? No ja, ja chcę podać moje danie.
Coś wyszło.
Nie.
Zaś pomidorówka.
O jest, dobra. Jo! Składniki mi...
A ze...
Ha, minus...
Ej, bo to ma zero zero, usuń to.
Minus dwadzieścia dwa, dobra, nie skosztują. Czy się otrują.
Ma zero zero.
No dobra, ale czy oni... Czym to będzie smakować? Mm. Jak on to połknie,
Kurde, podgrzeć zapomniałem, bo już się tak śpieszyłem.
to mu gębę wypali. Bie-, bierzcie wołowinkę, dobra. A tak po kurczaczka przyszła.
O! Niesamowite.
Uuu.
Mm.
O.
Dwunasty poziom knajpy.
O.
Na razie to nie jest restauracja, na razie to to jest bar mleczny chyba.
To jest kna, no, taka knajpka.
Taka osiedlowa, oszczędnościowa.
A teraz po kurczaka przychodzą.
O, jeszcze jeden, po co przyjdzie? O! No nie, to przesolone gówno.
O, smacznego. Ciekawe, jak on to połknie też. Dobra, jest. O.
Aha.
Ale wciągnął to.
Ale nie zapłacił, bo mu nie smakowało.
O Jezu. No takie dobre danie. Były szef, ten restaurator byłby ze mnie dumny.
<laughs> Wątpię.
<laughs> Chamstwo w państwie.
A, talerz, czekaj, ja ci tutaj talerze jeszcze dam. Zmywaj ładnie. Ja sprawdzę, o tu ja podłogi pozmywam. Bo tu ktoś z, kurwa chyba z bagna wrócił. Ale zamykamy. Aha, jeszcze te talerze, dobra.
No się trzeba pochować. Dobra. Trzeba pozmywać.
Tu znowu trafiłem. O! Dobra.
Zmywamy.
No i git.
Ale ten jeden talerz został zbugowany.
No.
Jak oni to naprawią.
<laughs> Dobra.
Dobra, to my się żegnamy powoli. I widzimy się w następnym odcineczku.
Dokładnie.
Więc jeszcze raz zostawcie suba z dzwoneczkiem koniecznie.
Dokładnie.
Napiszcie komentarz, a my się kładziemy do łóżeczka.
O!
No, zarobiliśmy dwa koła. Podane dania siedemnaście. Odblokowaliśmy coś?
No nic.
Jeszcze nie. Gra zapisana to siemanko, papa.
Dobra. No to papa. Pa.
Pa.